Kierunek chodzi sam, ja go nie wychylam, zobacz. O, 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 o. Zobacz. Widzisz? Gdzie tam od wiatru? O. No nie. No, dobra. Naszedł na swoje. Oj. To nie tak. Też nie. Dobra, nieważne. O, słyszysz, jak on chodzi? Przeważnie chodzi na jednym, na wolnych obrotach chodzi na jednym cylindrze. Czekaj, ja ci zaraz się przelecę tu blisko, to zobaczysz.
O. O, o, o. Słuchaj go. Drugi dochodzi. Chodzi na jednym. O. O, dopiero jak mu depnę, to drugi dojdzie. I weź go powieś. Nie będziemy dzisiaj wisieć. On jeszcze będzie strzelał, poczekaj, ja już tu latałem. Puu, puu, jak na Ukrainie. I kup sobie D L E, najlepsze silniki, najtańsze. Chłopie, nic tu lepszego nie będzie. Ogromnie jest tani, trzy i pół tysiąca. Dołożyłbym tysiaka, kupił G P i święty spokój. I bym tu machał ogonem przy samej ziemi. A tu? Nie, ja muszę lecieć teraz wysoko, bo on za chwilę będzie chodził na jednym cylindrze, a nie wiem, czy on na żadnym nie zechce. <laughs> Jakiego przegonię, może przypali coś tam, ale...
Nawet było widać, jak dymek poszedł.
Dobra, niech się przewietrzy z tej benzyny. Pogonimy go. Skoro mu się nudzi, ja go mogę pałować, naprawdę nie robi mi to żadnej różnicy. O, koniec, gaz do końca, patrz, widzisz?
Zdech.
No. Elegancko. Wspaniałe, najlepsze silniki D L E. Tak, są bardzo tanie, to dobre motory. Tak. Są tanie i dobre. Dobra, i tak jest dobrze, że się nie zapalił. <laughs> On tak mi działa na uzębienie. Model jest fajny.
Ale
Ale całą radość psuje ten motor.
nawet jak tutaj yy, zeszłeś i dodałeś gazu, taka chmurka, taki dymek.
Chmurka. Będzie chmurka, jak wezmę młotka, jak przypieprzę z jednej, z drugiej i się skończy. Mój kuzyn tak miał z motocyklem. Kupił, przepchał go, zarobił siekierą obuchem z dwa razy, więcej go już nie denerwował. Już kupił drugi i święty spokój. Chyba to, to taki sam go los czeka. Ale po co ja tu przyszłem w ogóle? Przecież te manele trzeba było zabrać i ciągnąć dziada.
To możesz przyciągnąć?
Nie, ja będę jeszcze leciał.
A wtedy
Dobra, próbujemy.
Zobacz na rurę. Startuj! Jak widzisz z tamtej strony, wiesz, z tamtego tego.
Nie. Trochę inaczej chodzi, ale ciągle źle. Trochę mu zmniejszę może tą śrubką H.
No. Jest lepiej. O wiele. No.
Masz konkurencję.
Gdzie?
Leci helikopter.
Eee, to ciemno. No może być. Nie najgorzej na razie chodzi. Ciągnie. Może być. Aha. O, o, o i dopiero. A idź tam w cholerę z takim silnikiem.
Aha, pełny ogień! O, widzisz? Pełny ogień.
Może znowu coś
Jeden cylinder chodzi, a drugi nie.
Może znowu coś ze świecą.
Mam go dosyć. Naprawdę mam go dosyć. Pełny ogień. Poczekaj, ci pokażę, co się dzieje. No, teraz się namyśli, już ci nie pokażę. Dobra. Starczy tych nerwów moich. I w ogóle.
Znowu albo, albo coś świeca, albo coś z zapłonem tutaj musi być.
No i chodzi dobrze. A w powietrzu powie, że on już nie będzie latał. Nie, on nie chodzi dobrze.